Jak się będę wystawiał na słońce, to co, yy, będę miał raka?
Niekoniecznie, to nie jest tak. Tylko że dzisiaj musimy wiedzieć, że promieniowanie U V jest szkodliwe dla nas. Oczywiście w nadmiarze. Jak wyjdziemy w odpowiedniej porze, nie w tych godzinach szczytowych, czyli od dziesiątej do czternastej i będziemy się smażyć bez kremów z filtrem na słońce i doznamy oparzenia, tak? To wtedy jest to ryzyko. Natomiast normalnie, jeżeli będziemy stosować krem z filtrem, czy nosić ochronną odzież, czy spacerować po plaży w godzinach, gdy nie ma tego szczytu, gdy słońce nie jest w zenicie, i to możemy się naprawdę uchronić. Ale rzeczywiście tu masz rację, bo witamina D to jest zbawienne dla nas i dla naszego metabolizmu, ale przede wszystkim dla skóry. Ona działa, promieniowanie też działa przeciwbakteryjnie, ono dodaje nam odporność. O to, co mówisz, tego wow, tego efektu dobrze się czuje. Ale jak się oparzysz, nie, jak się oparzysz, to co się dzieje?
To kiedy się wystawiać?
Masz dreszcze, gorączkę, e, twoja skóra jest czerwona, często
No mi jeszcze wy, wy, wyskakują różne rzeczy, takie jak pryszcze trochę na twarzy. To już parę razy tak miałem, że jak się za mocno spaliłem albo zasnąłem na plaży.
też może być taka osutka trądzikopodobna, może być też i pokrzywka posłoneczna, jak najbardziej.
Mm.
Więc no, my <laughs> tym się zajmujemy i rzeczywiście latem widzimy dużo pacjentów, którzy ulegają oparzeniom słonecznym.
Hmm.
I wtedy jest ten efekt odwrotny naszego organizmu. On się stara bronić od tego słońca i jest właśnie ta reakcja skóry immunologiczna.